Proszę Państwa, teraz przed nami czas, który będzie sprzyjał wyjazdom. A jak wyjeżdżać? To oczywiście całą rodziną, najlepiej jeszcze z psem. I o tym teraz porozmawiam z moim gościem, Violetta Hamerska, przewodnicząca kapituły HOTEL PRZYJAZNY RODZINIE jest z nami. Dzień dobry, Wiolu.
Dzień dobry.
Zanim pokażemy to, co wyszło na rynek, czyli przewodnik 2016 po najlepszych hotelach przyjaznych rodzinie, to chciałabym zapytać o nowości, jakie są wprowadzone przez kapitułę, bo takie się pojawiły.
No właśnie, można by powiedzieć, że na ten sezon jesteśmy wspaniale przygotowani jako kraj, ponieważ ta sytuacja geopolityczna się zmieniła, a my od 8 lat mamy wspaniałe hotele przyjazne całej rodzinie, jeszcze zwierzętom, czyli psom, kotom na przykład. <laughs>
Ja pamiętam, że podczas jednej z gali zapytałaś mnie, co należałoby wprowadzić. To było, zdaje się, rok temu. Ja mówię, mam psa. I co? Rok później możemy jeździć z psami i wiemy, gdzie pies jest mile widziany.
Tak. Tak, właśnie tak się wszystko zmienia. Kiedyś tworzyliśmy miejsca przyjazne dla dzieci. Dzisiaj to już jest praktycznie w całej Polsce, nawet można powiedzieć niezależnie od wieku, od małych dzieci do tych najstarszych. A teraz mamy jeszcze możliwość taką, żeby pojechać sobie do hotelu, który akceptuje psy lub koty. Niektórzy jeżdżą nawet ze świnką czy z królikiem. To jest niesamowite, ale takie miejsca są już przyjazne.
Bo my jesteśmy coraz bardziej rodzinni. Ja na przykład nie wyobrażam sobie, żeby zostawić mojego pupila w domu, tym bardziej, że podróżując z dzieckiem, dziecko zawsze chciałoby mieć tego pieska czy kotka przy sobie.
No właśnie.
A jak hotele na to zareagowały, na waszą propozycję? Były całkowicie otwarte? Bo są jeszcze takie konserwatywne miejsca, gdzie nie zwierzęta, nie, bo to sierść, bo to inne rzeczy.
Tak, tak. Nie, to się zmieniło. To się zmieniło.
Mhm.
Po pierwsze, przede wszystkim jest bardzo dużo miejsc, które już przyjmują zwierzęta, dlatego że hotelarze też zrozumieli, że rodzina dzisiaj to nie tylko właśnie dzieci, ale jeszcze ten pupil mały czy duży i są na to przygotowani, a my po prostu w jednym miejscu pokażemy, gdzie można pojechać i z rodziną, i właśnie z naszym ulubieńcem. To są takie mity, że pies brudzi, że pies coś robi złego. Owszem, jak jest, przepraszam, źle wychowany. Natomiast myślę, że to też się zmieniło i sprawy możliwości utrzymania higieny i to jest wszystko dużo prostsze. Ale co najważniejsze, hotele same wychodzą z inicjatywą. Ja niestety, znaczy ja ostatnio podróżowałam z moim psem, bo też on był dla mnie inspiracją. I na przykład czekało na nas legowisko, zestaw powitalny dla psa, miseczki, jeszcze karma, gdyby się okazało, żebym zapomniała wziąć, a na zewnątrz specjalne miejsce, gdzie można wyjść z psem na spacer, więc odpowiadamy na potrzeby, tak.
No, coraz lepiej, oczywiście, ale jest jeszcze jedna odpowiedź na potrzeby. Teraz jest możliwość podróżowania z psem.
No właśnie. No, praktycznie zaraz tak sobie przypomniałam, że my z PKP Intercity pracujemy już 5 lat. Przecież przygotowaliśmy pierwsze wagony dla rodzin z dziećmi, potem menu dla dzieci, potem przewijaki w toaletach, a teraz przecież parę miesięcy temu opiniowaliśmy jako nasza kapituła i nasze dzieci, opiniowaliśmy wagony, w których takie rodzinne wagony, gdzie można przebywać całą rodziną i też zwierzę. I jeszcze jest fantastyczna usługa, która mnie bardzo cieszy. Można bilet kupić dla psa online.
Proszę Państwa, widzę, tak, bo rzeczywiście to podróżowanie dzięki kapitule stało się dużo prostsze, przede wszystkim dużo przyjemniejsze, bo wygodniejsze.
Widzę zaskoczenie na swoim. Tak, wygodniejsze.
Oczywiście możemy podróżować całą rodziną. A teraz przejdźmy już do tej edycji. To już jest 8. edycja.
Tak.
Czy jesteś w stanie zliczyć, ile zrzeszacie hoteli?
To znaczy tak, na potrzeby tutaj dzisiejszego dnia wydaliśmy 523 certyfikaty. W ciągu 8 lat to jest dużo.
To jest bardzo dużo i
Prawie 400 tysięcy przejechanych kilometrów. Mówimy, <laughs> widzę, że robi to wrażenie.
Tak, robi to wrażenie, dlatego że ja pamiętam, my spotykamy się tak średnio raz do roku, żeby to wszystko podsumować, prawda?
Tak.
Dlatego, że Polsat News jest takim patronem medialnym wokół całej tej akcji i rzeczywiście warto tutaj podkreślić, że proszę Państwa, ta sytuacja naprawdę się zmienia w naszych hotelach, a do tego wyszedł jeszcze taki fajny przewodnik, który znacznie ułatwi nam wybór takiego hotelu.
Tak. Tak. No właśnie, to też by odpowiedzieliśmy na potrzeby rynku, bo okazuje się, że wybór jest bardzo duży, tylko jak przychodzi co do czego, to co wybrać? No jakie miejsce? I z naszych statystyk wiemy, że większość rodziców posługuje się rekomendacjami. To jest aż ponad 70%, to jest bardzo dużo. No a w naszym przypadku mamy hotele, które są sprawdzone, mają certyfikat i w ten sposób pomagamy rodzicom pojechać do miejsc, które mogą być absolutnie pewni, że będzie tam oferta dla dzieci w zależności od grupy wiekowej.
A powiedz, w tym przewodniku, jakie informacje podstawowe znajdziemy? Oprócz tego, że oczywiście mamy opisany hotel i wiemy, gdzie warto pojechać.
No tak, po pierwsze mamy udogodnienia, już nawet wprowadziliśmy właśnie między innymi z psem. Mamy informację, czy jest plac zabaw na zewnątrz, czy wewnątrz. Staramy się w tej chwili przygotować tak, żeby było wiadomo, dla jakiej grupy wiekowej jest dany hotel, bo nastąpiła specjalizacja i są hotele, które na przykład mają ofertę od 0 do 6, a są hotele, które mają od 0 do 18, więc to się bardzo...
Mhm. I to jest to, co nas bardzo interesuje.
Tak, i to się bardzo, bardzo zmieniło. I druga rzecz, która <laughs> jakby też mnie zaskoczyło, nie wiem, czy pamiętasz, że kiedyś w ogóle nie było spa dla dzieci.
Tak, było spa dla nas, dla dorosłych, natomiast dzieci...
Tak, spa było dla nas, a teraz jest spa dla dzieci, zwłaszcza eko, bo się okazuje, że wiele dzieci cierpi na różne zapalenia skóry i to jest okazja, żeby pod okiem specjalistów można było sobie w czasie właśnie tym wolnym nawet skorzystać z takich zabiegów specjalnie przeznaczonych dla dzieci. Ja sama w to nie wierzę, powiem szczerze. To się już rozwija siłą rozpędu.
Ale ja jeszcze dodam, że to nie tylko spa, proszę Państwa, ale także zabiegi dla małych dziewczynek, na przykład manikir można zrobić dla dziecka, znaczy dla córki.
Tak, tak. Córka i mama i to bardzo fajnie integruje.
Tak jest. Wiolu, bardzo Ci dziękuję za wizytę w studiu. To jest, proszę Państwa, przewodnik. Na stronie też znajdziemy te wszystkie informacje, prawda?
Tak, właśnie chciałam, można pobrać ten przewodnik www.rodzinawhotelu.pl.
I tak jak powiedział nasz gość, sytuacja geopolityczna na świecie jest w tej chwili mało sprzyjająca, zatem korzystajmy z tego, co oferuje nam nasz kraj. Wakacje w Polsce też są piękne. Violetta Hamerska, szefowa kapituły Hotel Przyjazny Rodzinie, była naszym gościem, a my już za chwilę...
Dziękuję bardzo.